Wiesz, Smirnow, jak to jest być grubym i na dodatek tak pojebanym?
Nie, jestem gruby, kurwa.
Ej, to gramy?
Dosyć mocno schudłem. Wypierdolę.
Jakub się na tym zna, no powiedz mi, czy Smirnow jest gruby według ciebie?
Tak.
No i widzisz, wypowiedź eksperta.
Nie widziałem go, ale powiem tak.
Waiting for players, kurwa.
Ja też mam waiting for players, pewnie Abel się ładuje 10 lat.
Też. No.
Ładuje się 10 lat.
No, wiedziałem.
Oczywiście.
Abel, kurwa, ogarnij chomika.
Ma tam dysk, wiecie, tam dysk wyjęty z jakiegoś komputera z 2004.
Cześć! Kradnę internet od czterech sąsiadów naraz.
Odmucha wiatraczek, żeby chłodziło.
Dokładnie.
Chomiczki tam biegają.
Ty się śmiejesz! Kiedyś nie miałem bo mi się zjebało chłodzenie karty graficznej, to wstawiłem tam wentylator i to działało.
Ja pierdzielę.
Śmiej się, śmiej, ale to działało i to.
Jeśli coś jest głupie, a działa, to znaczy, że nie jest głupie.
Jest, jest gra, jest gra.
Jest, działa, widzę wszystkich, dobra, nice.
No, ja też.
A lol, ale to tak trochę dziwnie, bo mi się jeszcze nie wczytało.
No właśnie.
No i to, czyli to twoja wina, dobra.
O, cio, dobra, cio, wczytało się.
Udało się, ale nie pojedziemy w wyścigu.
O, disconnected, kurwa, wywaliło mnie.
Juliusz Cezar jest pierwszy tylko przez chwilę, za chwilę się rozjebie na zakręcie. Patrz, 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 patrz,
Dlaczego?
Gdy znajdziemy się na zakręcie,
patrz, patrz, patrz. Patrz! <laughs>
Ja się czuję wyrzucony, o co chodzi? Co?
to z nami będzie. Dobrze się tam zabijcie. To jest chujowe to.
Co za... No ty jebana cioto!
Próbuję wejść.
Ej, Abel, może mnie relacji z z tyłu robią?
Dobrze. Jak mi się wczyta ta gra, to
Chodź tu gnoju.
mi się uda dołączyć. Piąty raz.
Nie piąty, a...
Nie, teraz bawimy się w filmy akcji, nie? To nie jest wyścig, tylko pościg.
Pościgi, strzelaniny, wojny gangów.
Te emocje, te wyścigi, te wybuchy.
Ten słoik smaru.
Boże, chujowy jest.
Wow, zderzak tu!
Jaka chujowa ta fiesta.
Chodź tu, cwelu.
Ale to chujowo się jeździ. Co się zrobili?
Warto to było!
Co się zrobili?
Pamiętaj, że ty jesteś znacznie bliżej zepsucia się samochodu niż ja.
Ej, ale co się stało?
Walnąłem jego maską o ryj i sam się też wywaliłem.
Nic, straciłem oponę chyba. Tak, straciłem oponę. A ja straciłem oponę już.
Bo sobie symulator ciebie, kiedy jesteś sam w domu. On wali czołem w barierkę, ty walisz czołem w biurko. Czy ty właśnie wypada ci maska?
Ej, opony nie mam.
<laughs> Ojej, jak mi przykro.
Nie mogę skręcać.
Kurwa, ale
Jaki jestem zelowany.
ja pierdolę, jak rzuca tą fiestą. Nie polecam.
Ojej, Michał chyba został w tyle. Ciekawe dlaczego.
Straciłem drugą oponę.
Jak się zmienia widok na gracza?
Shift i wybierasz. I teraz popatrzmy sobie pozycję Michała, który jest w troszeczkę kiepskiej sytuacji.
Już coś ty robię swojej mapy.
Stracił on część silnika oraz dwa koła.
<laughs> Jak dziękuję.
Mogę skręcać tylko w prawo.
Nie, bo jesteś upośledzony i potrafisz kontrolować samochodu. On zdąży!
Ale wykręć.
To jest pierwszy wyścig, kiedy on zdążył dojechać.
O nie, o nie, Oskar spierdalaj.
Na pewno nie ja.
Tutaj Juliusza i muszę uważać. Oskar, coś się sobie na
Spierdalaj. Ty Juliusz cię wyprzedził! Do pierwszej ściany.
pierwszej ścianie. Na pierwszym zakręcie się nie trafi, dopiero na drugim.
To jest jakiś rekord.
Ej, ale to jest sukces życiowy jego, jak się nie zabił na pierwszej ścianie.
Widzę twoją dupcię, Dmowski.
Wiem, ale chujowa jest ta jazda, więc wiesz. Mam takie chujowe auto.
Jezu, ale dajecie mi śniegiem po ryju, nic nie widzę.
Nic nie widzę.
<laughs> Nie! <laughs>
Boże święty!
<laughs>
Jezu!
O kurwa! Co to było?
Karambol!
Jak w niego jechał?
Ej, w sumie wiele się nie zmieniło, tylko jestem przed Juliuszem.
Trafił zakaz gier tył i nie mam tylnego zderzaka. W sumie bez tylnego zderzaka ciekawe wygląda to auto. Chujowo się jeździ, to jest jest
Ej, chyba nie ma opony, bo nie mogę skręcać w lewo.
O.
Tu na śniegu nie widać iskry.
Widać topniejącą wodę.
Pierdolę. Jezu, okropnie chujowo się jeździ tą wjeżdżą. Znałem przyzwyczajenie,
Okropnie chujowo to dobrze.
Pierdolę, to chujowe auto.
Ale jak jeździ się okropnie chujowo, to jeździ się dobrze.
Kurde! Za mocno ten ostatni zakręt ściął. Zobaczmy, jak się tam ma Juliusz Cezar. Czy on nie ma opony?
Zobaczmy!
Nie ma, okej. <laughs>
Miałem rację, czyli.
Ale skończył drugi wyścig, panie!
5 sekund za wami tylko.
Wow, widzę jakąś tabelę wyników. Zwycięstwo.
Dopiero mu się załadowało! Ja pierdolę!
Tak, przyjechaliśmy.